Cześć, witajcie z tej strony Endernotcha, to jest zapowiedź serwera. Robię 55. próbę, dosłownie, więc kiedy będę już taki zagmatwany w tym słowami, zdaniami, no to od razu z góry przepraszam. A więc zaczynając, chciałbym zapowiedzieć serię z... Wow. Chciałbym zapowiedzieć serię z tego serwera olimpmc, ponieważ nagrałem reklamę serwera, no i czy powiedzieć, czy nie powiedzieć. Zagmatwałem się. Ale dobra. Będę nagrywał z tego serię, no bo w sumie mi się podoba plugin na nowe craftingi typu końskie ostrze, stoniarki, plecak, który nie wiem, czy powiedziałem w tamtej reklamie z serwera, ponieważ plecak ma taką pojemność, no w sumie nie ma za dużej, ale jakąś tam ma. Jak widzicie, już tutaj jestem trochę spełniony. Ale dobra. Może powiedziałem, może nie, ale zawsze, że ważne, że teraz powiedziałem, bo kiedy nie powiedziałem wcześniej, no to teraz powiedziałem. Dobra, przejdźmy do kolejnego. Bardzo mi się podoba także nieskończone mięsko, które o dziwo działa. Chociaż nie wiem, jak ono działa, ale dobra. Także mi się bardzo podoba Cloud Bootsy, które za chwilę muszę sobie zrobić. A także ułatwiony crafting Ender Chestów. Kontynuując, chciałbym Was zaprosić do lajkowania, subskrybowania i jeszcze tam co wolicie, komentowania i jeszcze co tam chcecie robić, nie wiem. No to po prostu znowu się zagmatwałem, no. Naprawdę masz taki cienki w nagrywaniu. Więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się już w tej serii, która będzie tuż niedługo, czyli na kolejnej edycji. Nie wiem, czy to mówiłem. Znowu się zagmatwałem. Nie wiem, czy już mówiłem, że będę to nagrywał na kolejnej edycji. No dobra, mówiłem. Przepraszam, przepraszam. No więc jeszcze raz Was zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i oglądnięciu wszystkich moich filmików, zwłaszcza tej reklamy. Kiedy po prostu nie będziecie chcieli tej serii, to po prostu napiszcie w komentarzach, gdy będziecie chcieli wcześniej, gdy będziecie chcieli później, też napiszcie. No i znowu.
Subskrybujcie, łapkujcie, kiedy wam się to podoba, ponieważ to jest wielka motywacja z waszej strony, żebym to nagrywał i że wam się to podoba, dlatego subskrybujcie i łapkujcie. Powiedziałem to już chyba dosłownie szósty raz około. Dobra, no to trzymajcie się i piona!